Siemano wszystkim, tutaj Mas. Jesteśmy już w kolejnym, drugim odcinku z gry Alan Wake. I tak, i w tym odcinku poznamy głębiej fabułę, która y, będzie się opierała na y, dalszych, y, dalszym przebiegu y, historii właśnie tego naszego głównego bohatera.
Hello? Anyone here?
Co mamy?
Think your best guests have already started to arrive.
Audycję radiową.
Just ran into one on the ferry.
Ale to na razie nam się nie przyda, nie musimy tego słuchać.
Saying the party left.
<clears throat> Rozejrzmy się trochę po domku. Termos z kawą weźmiemy sobie. I idziemy na górę. Musimy znaleźć y, transformator, który jest y,
For a moment, the oppressive feel of the nightmare I had seen on the ferry returned.
y, który jest obok domu y,
Damn.
w, w stodole, tam zaraz go odpalimy.
I needed to get the power running in the cabin. There had to be a fuse box or a generator somewhere on the island. The cabin looked like a time capsule from the sixties, or even earlier.
No, no właśnie. No dobra, no to lecimy. Odpalimy sobie nasz generator. I sprawdzimy, co się znowu stanie.
The power cable goes to that shed over there.
Mogę wam powiedzieć tylko, że yy, za chwilę to, co
The island had once been the site for a love story. Maybe it would be that again.
yy, to, co się za chwilę stanie, yy, to będzie yy, głównym, yy, jakby to powiedzieć, yy, głównym narzędziem, czynnikiem yy, całej yy,
An old generator had been connected to the power cable.
The lights are on!
historii.
Good work, honey. I'll freshen up a bit and start settling in.
Okay, I'll look around a bit.
Sure thing! Have fun!
No okej. Kolejna cutscenka,
It was a beautiful place.
które tak B T W są genialne w tej grze.
I told myself I could rest here, sleep here, and forget about my work. I thought we could be happy here.
Okej, no to wracamy do naszej Alice. Nie mogę biegnąć sprintem? No nie, no dobra. Rozejrzymy się jeszcze tutaj, bo mamy tutaj y, fajne znajdźki.
Które towarzyszą nam przez całą grę. Są to termosy w głównej y, mierze, termosy z kawą, y, za które później dostaniemy y, dodatkowe osiągnięcia, jak znajdziemy wszystkie. Mi się nie udało znaleźć wszystkich. Brakowało mi tam dość sporo. Zebrałem na sto bodajże termosów, zebrałem może czterdzieści siedem. Niecałe, niecałą połowę, pamiętam. Pamiętam, że niecałą połowę. No ale dobra, nie ma nic. Ona jest na górze.
Alice? Honey?
Tak? Na górze. No.
Alan, I'm upstairs. I have a surprise for you.
Well, hello there.
I'm not the surprise. It's in the study. Go take a look.
Okay.
Idziemy do gabinetu. Gabinet. Cześć, Jelonoku. <laughs> Nie, no dobra, bez jaj.
Surprise!
Alice? What is this?
I guess I have a small confession to make. I thought maybe you could write here that a change of scenery would get you past...
Damn it, Alice, you... Everyone keeps...
Hey, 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 just hear me out. There's a local doctor, Doctor Hartman. I read a book of his. He has a private clinic here. He specializes in helping artists. Maybe you...
So now you want to get me committed?
No, it's not like that.
Ups.
That's not... Alan? Alan?
I don't, just don't! I don't want to hear it. God damn it, Alice! God damn it! I knew she wouldn't follow me in the dark. I needed some time alone to think things through. Damn it.
No, to nie był dobry pomysł.
Alice?
No właśnie.
Alice? Alice! The cabin had gone dark. All the lights were out.
Biegniemy do niej. Już lecę, spokojnie.
Alice, I'm coming!
Taki.
It's all right, I'm coming! What the hell?
Już biegnę, spoko. Gdzie są te ptaki? Dobra. Nie drzyj się tak, idę.
Alice? Alice? Oh, no!
No to chłopak popłynął.
Keep going.
Wake up.
Alice? Uh... Waking up in the crashed car felt like I had woken from one nightmare and entered another. I couldn't remember how I got there. All I knew was that something terrible had happened to Alice. The phone was dead. I'd have to find help on foot.
No tak. Ogólnie mogę wam powiedzieć, że budzimy się tydzień po tym, co zdarzyło się wcześniej w,
Among Alice's things was a book, The Creator's Dilemma, by a Doctor Emil Hartman. Seeing the book brought back my fight with Alice.
w domku z Alice.
I didn't like it, and I didn't like the guy's smug face on the cover either.
No jak można zobaczyć, mieliśmy wypadek. Teraz musimy się wydostać z tego lasu. Będziemy się kierować w stronę stacji benzynowej, która jest tutaj.
The gas station was my best bet. They'd have a phone I could use. It looked like a long hike through the forest to get there.
Nie mamy latarki ani pistoletu. Musimy to znaleźć.
Damn.
Ups. I to jest to, co po prostu nienawidzę w tej grze. Nienawidzę iść sam po lesie. Bez latarki i bez broni jeszcze okej, bo jestem wtedy pewien, że mi przeciwnicy nie wyskoczą. Ale jak już mam pełne uzbrojenie, to naprawdę na każdym kroku yy, na każdym kroku coś na nas czeka po prostu.
Hello?
Hello?
Jak nie ptaki, jak widzieliście, to jeszcze później przeciwnicy, to będzie naprawdę...
Someone there?
No zresztą sami zobaczycie, co ja wam będę mówił.
The loose sheets of paper were pages from a manuscript entitled Departure. That was the name I planned to use for the next novel I had never gotten started. I was named the author. I hadn't written it. I couldn't remember writing it. In the scene on the page, the hero was attacked by an axe murderer in the woods at night.
No tak, i w trakcie gdy jeszcze zapomniałem wam o tym powiedzieć, zbieramy kartki z maszynopisu z naszej książki, której, yy, o której jeszcze nie wiemy nic, bo yy, napisaliśmy ją pod wpływem właśnie tego złego ducha, który yy,
Anybody there? Please, I've been in an accident.
już się, już się bałem, że... Dobra, nevermind. Yy, chodzi o to, że duch nam wprowadził stan jakby hipnozy i przekonywał nas, że pod wpływem pisania uratujemy właśnie nasz, naszą y, żonę Alice.
No może trochę za dużo tych spoilerów. No i po prostu napisaliśmy sobie książkę.
The lights up ahead were a good sign. Maybe I wouldn't have to hike all the way down to the gas station to find a phone.
I teraz właśnie zbieramy strony z maszynopisu, żeby złożyć to wszystko w całość i żeby to miało ręce i nogi. Mamy już jakieś strony, pod F pięć były. No tutaj mamy kilka już. Aha, rozumiem. Nie wiem, czy to się nie łączy z tym moim poprzednim save'em, gdzie już wyzbierałem. Zresztą zobaczymy. Czekajcie. Wznowimy grę. F pięć. Dajmy sobie na przykład odcinek. Tak. Tutaj są wszystkie odcinki. Sześć odcinków, yy, który każdy zajmuje tak mniej więcej po godzinie gry w sumie. Ja przeszłem grę w jedenaście godzin. Tylko że to nie było tak, że cały czas przechodziłem, przechodziłem, przechodziłem. Były takie miejsca, w których po prostu yy, nie wiedziałem, co zrobić, bo...
Anybody there? Please, I've been in an accident. Hey! Hey, you!
Failed.
No dobra, niech się skończy.
There's been an accident. I need help.
Listen, I need to...
Deposit. Premium cabins for rent in
Oh, hell.
Carl Stucky. Pleased to meet you. Non-refundable reservation deposit required. Fair and square.
No tak.
And
Yy, musimy tutaj uciekać przed nim, nie mam żadnej latarki. Przynajmniej nie widzę, żeby tu gdziekolwiek coś leżało. Także lecimy tam. Aha, a co yy, do tych stron? Mamy kolejną. Dobra. Ohohoho. Yy, gra się składa z sześciu odcinków, każdy tak mniej więcej jest zaplanowany. Znaczy, zaplanowany. Myślę, że da się przejść każdy odcinek tak w godzinę, no do półtorej godziny.
you lose.
Dobra, przyspieszmy to trochę. I mi się udało przejść sześć odcinków w jedenaście godzin. Także średnio po dwie godziny na każdy odcinek, ale były takie momenty, w których po prostu yy, nie wiedziałem, co zrobić, bo miałem problemy z, właśnie z przeciwnikami, bo nie miałem ani amunicji, ani...
I had to figure a way out of this. Any second now, and Stucky would be knocking on the door with his axe like Nicholson in The Shining.
Yy, znaczy baterię do latarek miałem, nie miałem amunicji, po prostu nie wiedziałem sobie, jak z nim poradzić. Jest na to jeden sposób, który jest cholernie czasochłonny i... No i tak to wyszło. Lecimy dalej.
During your recommend trying, it's the latest
Zadzwoń.
in con
Yes.
Bright Falls Sheriff's Station. How may I?
No to podzwonione. Dlaczego nagrywam tą grę, przechodząc ją yy, drugi raz? Dlatego, że na początku jak zacząłem w nią grać, to miało wyglądać tak, że przejdę sobie jedną, że przejdę sobie jedną misję i nagram. No ale tak gram sobie w to, gram, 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 gram i w końcu doszłem do wniosku, że raczej nie ma sensu z tego nagrywać, bo yy, nie jest to jakoś... Nie... Jakby to... A Boże, rozgadałem się i zapomniałem wyjść z tego domku. <sighs> I zgubiłem wątek. Chodzi o to, że grałem sobie w tą grę i nie była ona dla mnie jakoś ciekawa. Myślałem sobie, że raczej nikt nie chciałby tego oglądać, bo... Bo, no nie wiem, takie przeczucie miałem, ale jak sobie już ją przeszłem i tak pomyślałem, to myślę... Pomyślałem i myślę, no składnia u mnie dzisiaj jest naprawdę na wysokim poziomie, ale jestem po chorobie. Gardło jeszcze mi tak trochę odmawia posłuszeństwa i nawet nie wiem, co ja mówię.
This is bad.
Ale mam nadzieję, że da się to jakoś przeżyć. No i ale przeszłem tą y, gierkę. Y, fabuła mnie na serio ruszyła. I chciałem się z nią podzielić po prostu. O to w tym chodzi wszystkim. Gra jako gra jest tak na średnim poziomie grywalności. Zapomniałem o tym powiedzieć w ostatnim odcinku, właśnie obejrzałem sobie go przed chwilą i zacząłem o tym mówić, a nie skończyłem. Otóż y, podstawowym czynnikiem jest to, y, że strzelanie do przeciwników jest tak jak, jakby to powiedzieć, to jest loteria po prostu, tak trudno w nich wycelować.
There were more of them.
Na przykład teraz. Kursor czułość myszki jest do ustawienia w sumie, ale nie znalazłem jakiejś optymalnej yy, optymalnej czułości. Mówię to ja, yy, gracz yy, F P S-ów, dla których yy, w których czułość myszki to jest podstawa.
My head pounded with the concussion. I'd never fired a gun outside a shooting range, and now I just killed someone. Or something. There were no bodies. They just disappeared.
Więc, yy, więc, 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 więc.
If I was dreaming, it felt real enough to make me sick.
Więc znowu zgubiłem słowa.
Eerie hand-painted graffiti was revealed by my flashlight. Someone had hidden a chest of supplies near it.
Tak. Yy, więc to jest jedno z tych, których przemawia na nie. Yy, takim mocnym słowem na tak dla tej gry, która to naprawdę ratuje, jest już fabuła, już wspominam o tym kilkakrotnie. I z... drugie na minus, jak dla mnie, nie wiem, inni to mogą powiedzieć plus, inni to wezmą za y, minus, tak jak ja, jest to y, pomiędzy, y, nie pomiędzy, w trakcie odcinków Y, mamy taką...
The dark forest was the last place I Wanted to go, but I had no choice. I had to get to the gas station.
Jak dla mnie to jest strasznie monotonne. Wychodzimy, jesteśmy w lesie, później wychodzimy z lasu, później mamy kolejny odcinek i znowu musimy iść do lasu i to jest naprawdę w sumie denerwujące jak dla mnie. Taka... O cholera, niepotrzebnie to zużyłem. Nie popatrzyłem nawet, co mam w rękach. Ojej, co ja robię. No ale dobra. Yy, I ta właśnie monotoniczność. Nie ma czegoś takiego, że tutaj coś się stało, później mamy coś innego i później ewentualnie wrócimy do tego lasu. Tutaj jest... <laughs> Teraz jak widziałem tę kartkę, się poczułem jak w Slenderze. Tutaj jest coś takiego, że yy, wszystko się toczy, jest hurtem, wszystko. Yy, później jest coś innego. Nie chcę wam tutaj mówić dokładnie, o co chodzi, żeby nie zdradzać fabuły i nie spoilerować. Ale ta monotoniczność właśnie jest też takim minusem jak dla mnie w tej grze. <clears throat> Kolejne, co może być na plus, to są checkpointy, których jest naprawdę mnóstwo. Co przejdziemy, to jest checkpoint. Jest taki etap w grze, że idziemy, jest checkpoint.
What the hell was that?
Przejdziemy, zabijemy dwóch przeciwników, jest kolejny checkpoint. Później przejdziemy kawałek, jest kolejny checkpoint. I to jest w sumie fajne, bo na przykład w grze, dam tu na przykład w snajperze Ghost Warrior jest tam z...
When I saw the river below, something uncoiled itself inside my head.
Zawsze mnie to denerwowało z tymi checkpointami, bo przejdziemy sobie, później mamy kolejny jakiś problem z tym, bo nie możemy sobie z...
I realized that I'd have to find a way across. I didn't even want to look at the water.
Znaczy nie możemy, musimy przejść duży etap gry, który może naprawdę zżenować. Ja miałem coś takiego, że grałem sobie, nie grałem w dwójkę, grałem w jedynkę. Gram sobie, gram, przechodzę, przechodzę fajnie i akurat dostałem. Zabili mnie albo zauważono mnie, różnie bywa. I musiałem przejść y, cały czas jedno i to samo w kółko, bo na przykład zaciąłem się w jednym miejscu i nie było opcji, żebym tego, y, żebym tego nie zepsuł po prostu. No i grałem, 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 grałem. Musiałem przejść tego checkpointa jedne, jeden raz, drugi raz, trzeci raz. I w końcu miałem coś takiego, że myślę, pierdziele, nie gram już, nie mam siły na to. I to jest właśnie y, plus w tej grze, że nie ma czegoś takiego, że y, tutaj zginiemy, to przechodzimy y, niewielki kawałek gry, co jest zdecydowanie na plus. Mam kolejną masz y, kartkę. Ale gdzie tutaj się szło, to już nie pamiętam, szczerze mówiąc. He.
<clears throat> Oczywiście nie, nie wziąłem sobie stopera, ani nic w tym stylu, nie mam pojęcia ile... Tutaj idziemy, dobra. Nie mam pojęcia ile nagrywam. Tak na wyczucie to zrobię, bo nie chcę kończyć odcinka w takim... O, teraz! Kończymy odcinek, dobra, na razie, cześć. Tylko żeby to miało jakiś sens.
Stucky was still out there, in the dark, stalking me.
Yy, może przy... Może uda mi się w tym odcinku dojść do tej yy, stacji benzynowej. Nie wiem ile czasu nam to zajmie wszystko. Mam nadzieję, że niewiele. Dobra, mamy full amunicji. Przejdźmy sobie tutaj. Nie chcę y, omijać właśnie takich typu y, dróg, bo tam jest wiele znajdziek, na przykład tych termosów. Może uda nam się odnaleźć wszystkich brakujących. Wow. Spadły mi klatki. No dobra, chodźcie. Jeden. Drugi. I strzelamy. Padł. Wow, nie trafiłem. No i właśnie to jest to. Czułość myszki. Oj, oj, oj. Dobra, dalej. Co my tutaj mamy? Może jakieś amunicje? Jakaś broń. Kolejna. Ze strzelby mi się tutaj fajnie, albo z karabinu myśliwskiego strzelało. Tylko że raczej nie tak, tak wcześnie raczej nam nie dadzą tej broni, bo to by było bez sens. Stąd przyszłem, tak? Tak, dobrze. No to zejdziemy sobie tutaj. I znowu wracamy do tartaku. Nie lubię tego miejsca, naprawdę jest takie... Ma swój klimat w sumie. Bez takich miejscówek ta gra by była nudna. Dlatego nie można... Yy, nie można narzekać na to. Yy, próbuję tutaj znaleźć... Przeszukiwać bardziej teren, bo jak, yy, jak wcześniej w to grałem, to tak przechodziłem tak, żeby to przejść po prostu. A teraz się rozglądniemy tu i tam i poszukamy tych znajdziek. Ale widzę, że tutaj nic nie ma. Dobra, idziemy na górę. Tutaj wyjdziemy. Oj właśnie.
Taken. They're taken.
Yy, mamy niewidzialne yy, napisy na ścianach, które yy, odsłaniają nam się pod światłem latarki. Pod wpływem światła latarki. Później dowiemy się, kto to tak naprawdę robił i w jakim celu. Ale to w sumie się nie przydaje aż tak bardzo. Mamy tutaj... Yy, przydają się na przykład yy, takie strzałki, które nam informują, gdzie mamy iść yy, i dążyć do właśnie tego typu yy, skrzyni.
I to tyle, bo w sumie nawigacyjnie to to jest do niczego niepotrzebne, bo mamy w górnym lewym rogu yy, taką, jakby to nazwać, minimapkę, radar, który nam wszystko obrazuje tak, jak powinno być. I tak, o ile pamiętam, to trzeba było ruszyć tym, tak żeby się dostać z tego podestu, z tych, jak to nazwać, stąd gdzie jesteśmy, tam, tutaj, na tą kolejną yy, platformę. Gdzie był ten przełącznik? Yy, chyba gdzieś tutaj. Tu zejdziemy z powrotem na dół. Dobra, lecimy dalej. Tutaj się zaraz rozejrzymy. Mamy kolejną strzałkę, ale to chyba strzałki prowadzą nas tam, gdzie byliśmy. Tak mi się wydaje. Okej. Coś chyba mi się kończy miejsce na dysku, bo mi strasznie gra klatkuje. Także będziemy się powoli, powoli kończyć. Się kończyć. Będziemy powoli kończyć ten odcinek. Ale to jeszcze nie teraz. Za chwilkę. Straciłem orientację w terenie, teraz nie wiem, gdzie miałem iść. <clears throat> Na pewno nie tu. Gdzie to było? No widzicie? Przed chwilą powiedziałem, że tam musimy iść, a teraz już zapomniałem, gdzie to było. To było chyba tutaj. Yy, nie tutaj. Nie, tutaj, tutaj, dobrze.
The staircase was broken. I had to make my way up some other way.
No. I otwieramy skrzynki, w których są baterie, amunicja. Wręcz nie wolno nam tego omijać. I tutaj mamy generator. Nie. Tutaj.
There was no power. There was bound to be a generator somewhere at the logging site.
A generator musimy znaleźć dopiero. <clears throat> Podejrzewam, bo już nie pamiętam, że on jest gdzieś tam. Yy, nope. Chyba nie tam. Gdzieś tutaj. Szukamy go. Boże, grałem w to, już nie pamiętam. Tutaj jesteś. No dobra. Wielka pomyłka. Wow. Mamy kilku przeciwników. Jep, jeden. Jep, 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 jep. Nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie. Dwa, trzy. Wkładamy baterię.
I znowu nie trafiłem, właśnie to. Dobra. Dosyć efektownie się rozpadają, ale co z tego, że strasznie niewygodnie się w nich strzela.
With all this forestry equipment around, there had to be something I could use to reach the top.
Odpalmy ten generator. I pewnie teraz dostaniemy checkpoint. Jeśli wejdziemy w światło. Tak przeważnie było. No właśnie. Checkpointy aktywują się po wejściu w właśnie tego typu oświetlenie lampy. Wejdźmy sobie jeszcze tutaj do budynku. Przeszukajmy, co tu się dzieje. Mamy kartkę. Mamy strzelbę. Tak jak mówiłem, tylko jest mało naboi. Nie ma tutaj amunicji nigdzie, widzę. No nie ma, no dobra. Mamy dwa strzały. Nie jest aż tak źle. Yy... Teraz sobie możemy włączyć naszą platformę, żeby ją odpowiednio ustawić. Ok. No i sterujemy ją. Za wysoko. Tak, będzie chyba ok. Dobra, no i lecimy na górę z powrotem. Dojdziemy tam i zakończymy odcinek, bo już gra lata mi teraz tylko w trzydziestu F P S-ach. W sumie da się grać w trzydziestu F P S-ach, ale nie jest to to samo, co na przykład w sześćdziesięciu. Dobra, no i tutaj wejdziemy sobie jeszcze, zbierzemy tą amunicję, tą yy, audycję radiową sobie wysłuchamy już w kolejnym odcinku. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.